Siemano, z tej strony Szalonek, a w dzisiejszym odcinku będziemy po prostu grali sobie challenge, w którym zmieniam swoje ustawienia totalnie, jeśli chodzi o czułość. Yy, wcześniej miałem yy, tak, takie ustawienie miałem i miałem yy, dwa kropka dwa i dwa na dwa. Teraz mam jeden osiem yy, i dwa i mam ustawienia zaawansowane. trzydzieści trzy procent, tutaj zero zero, tutaj dziesięć, dziesięć, tutaj zero trzy, tutaj no oczywiście liniowa, bo miałem wykładniczą, ale zmieniłem na liniową. No i tutaj strefa neutralna po, po dziesięć. No tak, po dziesięć tu mamy i tu mamy po jeden. I to tak, no, no i tak. Tak to działa, więc yy, no, yy, gramy. Solo. Włączamy, odpalamy. Pierwsza gierka. Ja tylko na sekundę byłem na kreatywnym, na sekundkę, dosłownie na sekundkę, żeby w ogóle zobaczyć, jak się na tym buduje. Yy, no, jest okej, naprawdę. Nie, może dla mnie jest troszeczkę szybko, ale myślę, że jak po takim jakby dłuższym graniu, takie dwa trzy dni, naprawdę uważam, że ustawienia zmienię na lepsze. Po pierwsze, na liniowych łatwiej się laseruje. O wiele łatwiej się laseruje, jak jest kto, ktoś w lotni. Na daleko ciężej się laseruje. Też się da też bardzo dobrze, ale ciężej. Na wykładniczej lepiej się laseruje. Ale mi też zależy mimo wszystko na tym, żeby jednak dać, dawać ten laser w locie, no bo ja jednak bym chciał właśnie, jak tak na przykład turnieje grać, no to na daleko to się nie laseruje na daleko na turniejach, więc no, albo na przykład na rękach. Także no, yy, wczytuję nas do gry, tak jeszcze dzisiaj przetestuję sobie właśnie te, te czułości na rękach. Yy, no na razie jest... Generalnie jak tak macham i tak robię, to jest wolniej od moich normalnych ustawień. Prawie do przyzwyczajenia się, naprawdę. Do, do przyzwyczajenia się. Polecimy na słonę, nie będziemy się bać, myślę. <laughs> Tylko będzie problem jeszcze. Ojeju. Muszę się po prostu przyzwyczaić. To jest szybsza czułość niż moja. No tak, to jest chyba szybsza czułość. No tak, to jest szybsza czułość niż moja. Muszę się po prostu przyzwyczaić, żeby...
Żeby po prostu ten... Yy, mniej jakby gałką wymachiwać, a nie, że y, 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 tylko tak powoli, tak bardziej smooth. Y, jakby ktoś się pytał jeszcze, czy gram Claw, nie, nie gram Claw. Gram yy, regu... to się classic, regular nazwa, nie wiem. W ogóle nie wiem, czemu wylądowałem, ale odbiłem, bo chopa widziałem. Jak będzie M K, to no, pistolet też można laserować mimo wszystko. Yy, ja myślę, że sobie od razu podjedziemy tego tutaj pana, pięknego naszego, ukochanego, dwóch. Subcio. Pierwszy dość gładko. Yy, nie mam maca, żeby się zabudować. A, czyli jest tu. Naprawdę chłop się wyłożył od tego. Czy naprawdę nie słyszał, że on to rzucał? No to nieźle. Fajny chłopek, tak o się wyłożył. Yy, tak, to i to. Tak, pierwszy... I właśnie też mi się tak wydaje, że po prostu... Le... O, nie wypiłem tego naprawdę. Wydaje mi się też, że lepsze jest teraz mieć szybsze czułości chyba, nie? Dlatego zmieniłem sobie, myślę, że będzie dobrze. Jakby co, będziemy grać totalną W K, żeby po prostu nie zamulać, bo będzie słaby odcinek. Bo generalnie też mi jest łatwiej, bo ten... Nie muszę tak bardzo jakby gałkę tak y, ruszać, tylko mniej gałką ruszam. Też jest wy... O, no dobra, dojadę tam sobie. Y, mniej gał... O, to też jest chłopek. No i w tym momencie L dwa zadziałało mniej więcej. Aha, mniej więcej. O Boże, dziwnie się na tym buduje. Dziwnie bardzo. A teraz zadziałało, jak widzieliście. <laughs> No to to był akurat mocny laser. Szybko wyjaśniłem. Yy, właśnie edytuje mi się też trochę dziwniej na tych ustawieniach, ale spoko, spoko. Myślę, że sobie poradzę. Naprawdę poradzę sobie, myślę. Yy, nie to. Ammo do M-ki sobie weźmiemy. Najpierw sobie się tutaj szybki turtlik. O. Bez sensu mogłem sobie sam daszek dać. No i właśnie też kurde, ciężej mi się edytuje, ale naprawdę myślę, że jakby po głębszym jakby graniu myślę, że ta zmiana będzie na lepsze. Mam naprawdę niską czułość w stosunku w porównaniu do tego, co miałem. Miałem.
Miałem, yy, jeśli chodzi o edycję, bo miałem dwa kropka zero, a teraz mam... Znaczy dwa kropka dwa, a teraz mam dwa i trzy i tak jakby trochę więcej mam. A tu... Gdzie on jest pytanie teraz? Sprawdzę na przodzie, gdzie on, czy on tu jest. Ta, tu jest. No to... A jednak nie, dobra, git, git. Yy, powiem wam szczerze, widzowie, <laughs> że już myślałem, że padnę. Bo no jednak bez rozgrzeweczki gra to jest. Po prostu wchodzę, zrobiłem dwie dziewięćdziesiątki i wszedłem na, na solówkę. Może winka nie będzie, ale myślę, że... Znaczy winek może wsiąść, nie? Ale nie musi zawsze mimo wszystko. No to tak, jesteśmy sami na słonych, jeszcze sobie przelutujemy wszystko fajnie, myślę, i myślę, że będzie git. No nie misklik, fuck. Tego sobie jeszcze trochę tam zlutujemy. Okej. Znaczy generalnie myślę, że na turniejach będzie mi łatwiej, jeśli chodzi o grę, ale... No jakby nie wiem, nie? O, plecy mi ktoś robi, jakiś bambik. No i teraz właśnie, patrz. No jest strasznie ciężko, chociaż w sumie nie jest tak ciężko. No nie, to ja jestem bambikiem po prostu, bo za mocno walę tym i tym. Powinienem bardziej tak smooth grać. Ale dobra, no to się jeszcze ogarnie, nie? No ja jakby... Oho, ktoś dostał bana. <laughs> Slurp gdyby był... O, jest slurp truck, git. Pog. To idziemy po slurp trucka i idziemy do strefki. Sobie, ładnie, grzecznie. Dobra, no pięć fragów, może nie jakichś za bardzo skillowych, ale no. Do tego, <laughs> do tych strzałów. Szczególnie tych ostatnich to... Ten laser był spoko. No i git. Dlatego... Helikopter, naprawdę, byku. Gdzie on jest? No i gdzie? Tam jest. A ja puf, się rozglądam. X D. Dobra.
I top dwadzieścia pięć, pięć fragów. Co prawda gram na jakieś bobki, bo ja gram głównie arenkę, ale no to nie wiem. Czy casuale się dobierają tylko po K D na casual? O, właśnie, sobie połowimy rybki. Po co mi bandaże, jak mogę mieć rybki? Rybki są lepsze. E, więc nie wiem jakby jak to działa. W ogóle internet mi się ostatnio poprawił. Fajnie, więc bardzo fajnie. Denerwują mnie te cienie, naprawdę. O, po, no naprawdę. No naprawdę. Launchpadzik tam jest. No to sobie po-, po-, podejdziemy, podejdziemy sobie. Naprawdę mi wypada. Maców nie zbieram, bo kto na casualu macy zbiera. O! Wiem o internecie. Nie no. Chwilowy skok. Generalnie na razie o dziw... ten, myślałem, że będzie dwa razy gorzej. No, o, czekaj, gdzie to, gdzie jest to, to? Ty, no to rybki były przecież gdzieś. Nie no, przecież wydawało mi się, że tu były rybki. I gdzie są rybki? No tu musiały być rybki, ew-, ew-, ewidentnie były tu. Tam mam iść, no dobra. A tak, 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 pójdę już. W ogóle jakiś licznik się pojawił, chyba za siedem dni. No naprawdę mi się musi... Jezu, jakiś chłopek, dzikus jakiś. No nie, pewnie mnie zabije. Jeszcze wali do mnie, ładuje do mnie. Co ty robisz? No, co jest? Naprawdę jeszcze mam plecy. Byku, zostaw mnie. Naprawdę, proszę. Naprawdę, chłopie. No jeszcze plecy dostaję. Ja pierdzielę, ale tu jest chłopa. Halo, zedytuj się. Dobra, najpierw zabiję. Jeszcze se leci. O, przetestujemy. Gdzie on leci? Właśnie, launchpad. Nie wiem, poleciał sobie gdzieś, ale dobra, polecę launchpadem pod nich. Dobra, to jest kolejny? Nie, ale dobra, podlecę tam do nich. Trudno, najwyżej padnę.
Ale mnie do... Ale no myślę, że mimo wszystko te zmiany lepsze. Myślę, że polecimy sobie gasnące. Jeżeli ktoś poleci. I myślę, że... Grząskie groby? Co? Nie wiem, dostałem jakieś wyzwanie o grząskich grobach. Gdzie tu są grząskie groby? Bo ja tu nie widzę nic. Nic. Żadnych grząskich grobów. Co to jest? No tu lecimy, ale ile jest typa? O, troszeczkę, troszeczkę. Famasik na początek nie jest najlepsza broń, ale okej. O, P M już lepiej. Spróbujemy kogoś zlejzerować w locie. Nie, nikt nie leci już. Minęła moja szansa. O, teraz to bym sobie zlejzerował z chęcią. Ja famasem... O, jest chłopek. Co, on tu był sam? I walił? Nie. Jest tu ten cwaniak, okej. Na dole jest git. L dwa. Naprawdę. Yy, to się teraz w dwa K dwadzieścia, jak się ma, jak się gra na padzie, widzowie, naprawdę. Grajcie P M-em. Jak możecie, bo naprawdę, przecież yy, mógłbym go zabić na hita z pompy, ale nie musiałbym. I mógłby dostać na przykład raz. I wtedy już by było bardziej problematycznie, bo... O, kolejny. Chciałbym wam tylko powiedzieć, że yy, jeszcze sobie wczoraj grałem i zrobiłem kilka rzeczy, tak jak na przykład yy, zmieniłem edycję na dwa kropka dwa i szybkość yy, na trzy i trzydzieści pięć procent. Yy, szybsza ta czułość jest wtedy, ale wolę jednak szybką, szybszą znaczy. I teraz tak, yy, tutaj nic nie zmieniałem i tutaj strefę neutralną chyba zmieniałem wtedy.
Czy nie zmieniałem? Nie wiem. W, tej, w każdym razie na dziesięć i to na jeden. Także tak to wygląda. I co? Yy, ja się z wami żegnam na ten odcinek. Niedługo będą kolejne. I siema!